Witam Was, kochani, w kolejnym czytaniu na moim kanale. Witam przede wszystkim znaki ognia, czyli zodiakalne barany, lwy oraz strzelce. Jest to, kochani, czytanie na miłość, energie główne w miłości, zarówno dla singli, jak i osób w związkach. Przekaz dopasujcie do siebie. Zobaczymy, co karty nam powiedzą dla danego znaku oraz jakie energie się pokażą. I możecie dopasować to do swojej sytuacji. Jeśli czujecie, że czytanie nie jest dla Was, to po prostu nie przyjmujecie tego przekazu i zostawiacie ten przekaz za sobą. A również jeśli są osoby, które mają ascendent w znaku barana, lwa czy strzelca, mogą obejrzeć ten przekaz. Jak najbardziej tak. Zaczynamy od zodiakalnych baranów. Patrzymy, co dla zodiakalnych baranów w energiach głównych w miłości. Co w miłości dla zodiakalnych baranów na najbliższy miesiąc, czyli od dzisiaj, od 14 listopada do 14 grudnia. Oczywiście energie mogą się przeciągnąć aż do końca roku. Tutaj tak naprawdę energie nie lubią ograniczenia czasowego. A więc może to też być na dłuższy termin, ale wychodzimy z założenia, że jest to na nadchodzący miesiąc. Od dzisiaj, miesiąc od dzisiejszego dnia. Zodiakalne barany. Co w miłości, co w uczuciach dla zodiakalnych baranów. Patrzymy, kochani. Coś nowego, coś stałego. Nowa energia przede wszystkim. Ładny początek, moi drodzy. Jest jakaś oferta od mężczyzny. Nowa energia w ogóle, kochani. Drogie barany. I zapowiada się to pięknie, bo jest piękna nowa energia, kochani. Może być tak, że już coś zaczęliście z tą osobą lub być może dopiero coś się pojawi. A więc są na pewno osoby, u których już się coś nowego pojawiło, nowa osoba. Ale są osoby, do których ta nowa energia dopiero przyjdzie. Rozwój jest powolny, ale jest stabilny. Jest uczucie na pewno, wchodzi od mężczyzny i jest to znak wodny, czyli może to być rak, skorpion bądź ryby, czyli znak ognisty wy. I pokazuje nam się tu znak wodny, czyli ogień i woda troszkę. I być może pojawią się jakieś sprzeczności, jakieś kłótnie, bo nie kłótnie, tylko podzielone zdanie na jakiś temat. Możecie się w jakichś sytuacjach poróżnić, może ma to związek z tym, że jest to nowa relacja, dopiero zaczynacie i gdzieś jeszcze w jakichś kwestiach się nie dogadacie, bo jest to jakieś przeciążenie. Przeciążenie wychodzi od mężczyzny, być może on póki co ciężko mu wyrażać swoje uczucia.
Bądź będzie gdzieś więcej działo się wokół Was i przez to będzie mniej czasu na miłość, będzie przeciążenie tym wszystkim i poświęcenie, przeciążenie energiami z zewnątrz i przez to mniej poświęcenia się dla miłości. To jest dziesiątka buław, czyli przemęczenie. Uważajcie na to i zwróćcie uwagę, w czym to zależy. Czy to od Was wychodzi, że skupiacie się bardziej na pracy, bo tu też jest troszkę właśnie energia pracy, skupienie się na nowym projekcie być może i mniej poświęcenie się uczuciu. Może to działać również w drugą stronę, czyli mężczyzna jest odizolowany od Was troszkę przez to, że jest zajęty nowym projektem i ma z tym więcej kłopotów, więcej jakby czasu poświęca na to niż Wam. Patrzymy jaka rada, zobaczymy jaka tutaj rada. Rada dla zodiakalnych baranów. Co powinniście zrobić w tej sytuacji z tym mężczyzną? Czyli ktoś może uciekać bardziej w pracę niż w uczucie. Jest uczucie, ale też i tak jakby było ono dla Was niedostępne lub poblokowane. Rada dla zodiakalnych baranów. Karta równowagi, tak? Czyli przede wszystkim czas, przeczekanie i jednak nie rezygnowanie. Nie mam tutaj karty odejścia czy karty zakończenia. Jest tu rada, żeby postarać się jakoś dogadać z tą osobą. I jeszcze raz, jeśli nie macie tej osoby, może ona dopiero się pojawić i wtedy mogą pojawić się też problemy związane z waszą komunikacją czy spędzaniem razem czasu, bo jest praca, jest nowy projekt i to może chłonąć dużo czasu, przez to mniej czasu może być dla was. Jednak w radzie macie postarać się jakoś dogadać z tą osobą. Nieważne, czy ona już jest, czy dopiero się pojawi. Dogadanie się i postarajcie się, tutaj fajnie wyszła karta równowagi, bo jest tu ogień i woda i tak samo jak wy jesteście znakiem ognisty, pojawia się mężczyzna spod znaku wody, czyli dosłownie ogień i woda. I mimo, że jest to dość sprzeczne, to jednak może powstać z tego coś fajnego. Więc myślę, że albo wchodzicie na nową drogę z kimś i to wymaga od Was poświęcenia czasu i energii. Być może przez to związek schodzi na bok, bo jesteście zajęci zupełnie innymi sprawami związanymi z stabilizacją związku, ale nie jesteście jakby zajęci sobą póki co. I póki co jest ta energia przeciążenia, zmęczenia na przyszłość się pokazuje. To jest sytuacja, którą warto przeczekać i pogodzić pracę z miłością, czyli dogadanie się, zobaczyć razem, jakie są możliwości dla Was, co możecie zrobić. Oczywiście może są relacje, w których jednak partner wybiera pracę lub jest tylko i wyłącznie w pracy, nawet po pracy jest w pracy. I jest to dość szalone, ale tak naprawdę od Was wychodzi decyzja, co Wy z tym zrobicie. Jest przeciążenie w uczuciach, w miłości.
No w radzie macie jednak pogodzić to jakoś ze sobą, postarać się porozmawiać z tą osobą. No nie mówię, że macie tkwić w relacjach, w związkach, czy wchodzić w relacje z osobami, które mają problem z czymś lub które nie są w stanie dać Wam uczucia w taki sposób, w jaki Wy tego byście pragnęli. Oczywiście pod warunkiem, że najpierw przeprowadzicie z sobą rozmowę na ten temat. Czyli nie, że od tak odchodzicie, nie mówiąc dlaczego, a wręcz warto sobie tutaj się zastanowić nad tym i przedyskutować to z osobą, z którą macie do czynienia. Potencjał jest, mogą Was poblokować jakieś różne czynniki zewnętrzne, nawet niekoniecznie musi być to praca, tylko jakieś takie sytuacje, albo odległość, albo być może jest mężczyzna, a gdzieś jego uczucia niekoniecznie są przy Was. Może on się wydawać zdystansowany do Was, ale jednak jest coś poważnego. Dlatego warto o to dbać i postarać się dojść do jakiegoś porozumienia, mimo że będzie Wam ciężko, jednak przemęczenie jest jakieś oraz być może możliwe blokady z zewnątrz. Być może jest to związek, nad którym trzeba dużo pracować, ale warto pracować, bo może być z tego coś pięknego, drogie barany. Taki przekaz widzę dla Was. I przechodzimy już do zodiakalnych lwów. Co dla zodiakalnych lwów energii miłości? Energia miłości na najbliższy miesiąc dla zodiakalnych lwów. Już patrzymy, drogie lwy, co dla Was. Lwy. Lwy i energia miłości na najbliższy miesiąc. Co dla lwów? No jest, kochani, ktoś, jest ktoś z uczuciem, tylko czy to wy, czy to ktoś. Mam wrażenie, że ktoś z zewnątrz do was przychodzi z uczuciem, ale możliwe, że wy też się w kimś podkochujecie lub macie po prostu wielbiciela. Jak to dalej się nam rysuje? Patrzymy to, moi drodzy. Co dalej, co dalej? Cichy wielbiciel, dosłownie cichy wielbiciel. Albo to wy jesteście, drogie lwy, cichym wielbicielem, albo osoba. Już być może nawet się domyślacie. To też może być wielbiciel, którego znacie i wiecie, o kogo chodzi, ale ta osoba nie jest szybka. Póki co was obserwuje. Póki co ta znajomość jest karta siły mimo wszystko, więc ma to potencjał, drogie, drogie lwy, na spodzie karta słońca, a więc bardzo pozytywnie. Jest ktoś, osoba, którą być może znacie, być może nie domyślacie się, że ta osoba się was podkochuje. Dlaczego? Ta osoba nie mówi wprost o swoich uczuciach. Ta osoba jest po przejściach.
I działa bardzo powolnie. Najpierw obserwuje, ogląda, myśli, analizuje, a później dopiero działa, czyli działania od tej osoby mogą być bardzo powolne, więc nie szykowałbym się, drogie lwy, na coś szybkiego, na coś, że ktoś się was w jeden dzień zakocha. Zakochać się może, tylko nie będzie szybko działał w ten sposób. Karta siły na przyszłość, więc ma to bardzo dobry potencjał na rozwój, na bardzo taki tylko też opiekuńczy, powolny. Karta siły, bardzo mocna karta, czyli dobrze się możecie czuć ze sobą, bardzo dobrze wręcz, opiekować się sobą, być dla siebie być może nawet jako przyjaciele. I karta słońca na spodzie talii. Może to również chodzić o Was, kochani. Podkochujecie się w kimś lub macie uczucie do kogoś, ale też z nim nie wychodzicie, bo jesteście po jakichś swoich przejściach i wolicie po prostu z dystansem, ale z poczuciem bezpieczeństwa podejść do sytuacji. Patrzymy na radę dla lwów. Co lew powinien zrobić? Jaka jest rada przy tych energiach, drogie lwy, dla Was? Czy kochani, może to być cichy wielbiciel, który działa pomału? Być może nawet zaczęliście jakąś znajomość, ale nawet nie domyślacie, że to jest ta osoba. Może być to osoba zupełnie nowa, której nie znacie i nie domyślacie się, bądź jest to osoba, którą znacie i domyślacie się, o kogo chodzi. Trzy różne sytuacje są możliwe. Karta rada dla lwów, karta rada. Oj, jest ósemka, jest siódemka kielichów. I kochani, taka sytuacja może być, że jeśli chodzi o Was, możecie kombinować, możecie chcieć na wszelki sposób dać tej osobie do zrozumienia, że coś do niej czujecie lub że Wam się podoba. Ale możecie ciągle, ciągle myśleć i myśleć, że każdego dnia będziecie myśleć, że jest jeszcze lepszy sposób, jeszcze lepszy sposób i każdego dnia będziecie chcieli ten nowy, lepszy sposób wymyśleć i tym samym możecie troszkę tracić czas. Uczucie jakiegoś takiego uniesienia Was jest, takiego zakochania wręcz, a tylko tracicie troszkę rozum i nie robicie być może nic z tym, bądź osoba z tym nic nie robi. Warto się tu skupić na jednym podejściu, czyli decyduję się wyznać tej osobie to, co czuję i tym podążać. Być może macie też więcej osób i tak błądzicie. Jest to możliwe, że macie też więcej wielbicieli. Ale myślę, że wasza głowa jest pełna różnych myśli i różnych pomysłów, a radą to było skupić się na jednym pomyśle, czy na jednym działaniu. A nie ciągle myśleć, że jutro wymyślę coś lepszego. Nie, po prostu musicie stanąć na ziemi i Zaryzykować. Czekanie czy zwlekanie może po prostu możecie stracić okazję w końcu i będzie za późno, czyli możecie teraz zapobiec temu i zejść też trochę na ziemię. To uczucie uniesienia jest oczywiście bardzo fajne, tylko możecie się w tym pogubić i stracić szansę czy możliwość na to, żeby coś z tym uczuciem zrobić, jeśli za bardzo będziecie myśleć co i jak. Mniej analizowania, mniej myślenia, mniej też bujania w obłokach, tylko zejście na ziemię i konkretne działanie, konkretna decyzja, żebyście za dużo nie myśleli, bo to myślenie może was powstrzymać przed działaniem, drogie lwy. Skupcie się, kochani, przede wszystkim na tym, co najważniejsze, nawet jeśli małymi kroczkami. Idźcie małymi kroczkami, ale idźcie do przodu, nie zatrzymujcie się, bo po prostu zanim się obrócicie, możecie stracić okazję, żeby właśnie zrobić coś z uczuciem, które jest. Możliwości są, kochani, możliwości są, sposoby są, tylko trzeba zacząć działać. A więc taki przekaz dla Was. No bardzo fajnie to wygląda na przyszłość, więc warto byłoby coś z tym zrobić, drogie lwy. I przechodzimy do zodiakalnych strzelców. Patrzymy, co w energiach miłości, co w energiach głównych na miłość dla zodiakalnych strzelców. Co na najbliższy miesiąc w energiach głównych na miłość dla zodiakalnych strzelców. I rada. Wyciągniemy od razu radę dla zodiakalnych strzelców. Jaka jest rada? Padła mi dziesiątka kielichów, moi drodzy. Pokazują się tu przede wszystkim romanse na ten czas najbliższy. Romanse, dużo namiętności, dużo takiej energii właśnie romansu, dużo fizyczności, takich fajnych spotkań, dużo działania przede wszystkim. Czyli jesteście w ciągłym ruchu z tą osobą. Jest ta pasja, jest to zainteresowanie, jest ten ogień i z tego może się powstać coś poważnego, czyli poważna relacja naprawdę. I karta rada też do tego zachęca. Mamy dwie dziesiątki, dziesiątka na końcu, dziesiątka monet, a więc karta obiecująca.
Z takiej energii romansowej przejdziecie w coś poważnego, a karta rada to jest właśnie dbanie o więzi z tą osobą, pielęgnowanie tego. Karta rada to jest karta, która mówi, jeśli naprawdę czujesz się dobrze z tą osobą, jeśli twoje serce podpowiada ci tak, to nawet się nie wahaj. Odrzuć wszelkie wątpliwości, tylko idź za głosem serca. Idź do tych ludzi, z którymi czujesz się dobrze, czyli jeśli czujesz się z tą osobą dobrze, drogi strzelcu, to nie ma tutaj miejsca na jakieś obawy. Serce dobrze ci podpowie. Karta rada też rada, że warto zainwestować w to uczucie, w tą relację. Oczywiście to nie jest tak, że raz, dwa, trzy będzie związek, to będzie być może powolne budowanie, ale z energii romansu pokazuje mi się wyjście czegoś stabilnego. A w radzie, że warto inwestować. To też może Was zaskoczyć, wszystko może dziać się tak nagle i nawet się nie będziecie spodziewać. Ni stąd, ni zowąd. Ktoś się pojawi, wejdziecie w romans, będzie to szybkie, będzie to namiętne i w końcu wyjdzie z tego jakiś związek, jakaś relacja, w którą warto się zaangażować emocjonalnie. A więc piękne czytanie, piękny przekaz dla zodiakalnych strzelców. I to na tyle w tym filmie. Dla znaków ziemi, dla znaków powietrza i dla znaków wody będą osobne filmy, osobne czytania na moim kanale, więc jeśli jesteście zainteresowani w takich czytaniach dla innych znaków, bo być może macie ascendent w znaku ziemi, czy w znaku powietrza, czy w znaku wody, to znajdziecie czytanie dla tych znaków w innym filmie na moim kanale. Życzę Wam wszystkiego dobrego, drogie znaki ognia, i widzimy się w kolejnym czytaniu na moim kanale.